Kochani moi, ja sama nie wierzę w to, co mówię, ale słuchajcie, rozpoczynamy vloga ze zmian w moim pokoju. Słuchajcie, nagrywałam wam vloga z zakupów, nagrywałam wam później haul zakupowy, a teraz rozpoczynamy układanie tego wszystkiego. Na szybko wam jeszcze przypomnę, co mniej więcej mamy. Dosłownie właśnie przed chwilą nagrywałam ten haul, więc troszeczkę te rzeczy są tutaj wywalone. Ale mamy tutaj te koszyczki, mamy tutaj te obrazy, mamy poduszki, mamy mnóstwo jakichś wazoników, figurek. Mamy oczywiście świerczuchy, mamy lampkę. Przede wszystkim mamy nowy fotel, mamy tutaj jakieś podkładki, mamy multum nowych poszewek, nowe koszyki, nowy kocyk. Tutaj również mamy poduszki. Także tak jak widzicie, po mnie z tyłu zmiany nadchodzą. Fajne pomysły już mam, więc możemy rozpoczynać vloga ze zmianami, słuchajcie. Trochę do końca nie wiem, za co się na początku zabrać, ale zaczynamy. Wydaje mi się, że rozpoczniemy to od tej półeczki, ale najpierw pokażę wam, jak to wygląda przed. Ja ogólnie wczoraj sobie te rzeczy zaczynałam trochę układać, żeby wiedzieć mniej więcej, jak to chcę dzisiaj zrobić. No i pokażę wam, jak to wygląda, tak wiecie, totalnie rozwalone. Tutaj mamy moją toaletkę, tu się za dużo ogólnie nie będzie zmieniać. E, tak się prezentuje szafka nad garderobą. Tutaj tak się prezentuje moja komoda, na której też jest totalny bajzel dzisiaj. Ta szafka tak samo jest cała pusta, no bo nie miałam za bardzo co tutaj układać wczoraj. Tutaj jest taki w miarę kącik, który się praktycznie nie zmieni, ale no jest dużo rzeczy leżących, więc że tak powiem, to też wam nagrywam od razu. No i tutaj na tej półce też raczej za bardzo czystości nie mamy. Tak to wygląda przed. Jest ogólnie messy, ale specjalnie nawet wczoraj robiłam, wiecie, coś tego typu, że kompletnie za dużo w tym moim pokoju nie układałam z powrotem, bo to wyglądało w ten sposób, że ja sobie pościągałam te rzeczy z półek, no i stwierdziłam, że w sumie nie będę tego nakładać z powrotem, ustawiać z powrotem, bo i tak będę to jutro ściągać, więc pokazałam wam taką wersję totalnie brudną, tak naprawdę, taką, wiecie, totalnie niepoukładaną. Tak to nie wyglądało, ale stwierdziłam, że pokażę wam taką wersję, żeby efekt był jeszcze lepszy. Powiem wam totalnie szczerze, że ja nie wiem, za co się zabrać, ale lecimy. Jestem mega podjarana, bo zbierałam sobie te rzeczy naprawdę mega długo. Wczoraj, słuchajcie, miałam taki generalny porządek w moim pokoju, mam wszystko pomyte, powycierane, więc nie będziemy teraz wycierać kurzy, bo ich nie ma. Teraz tylko zajmujemy się tą estetyczną częścią. Przebrałam się, jakoś czuję się bardziej komfortowo w takiej bardziej oversize koszulce i słuchajcie, Tak naprawdę już wszystko z tej pierwszej półki ściągnęłam. Ogólnie chciałam robić takie lekkie przemeblowanie, ale wydaje mi się, że tutaj za bardzo nie mam co gdzie zmieniać. Ogólnie no mój pokój jest naprawdę spory, za co jestem mega wdzięczna i wiadomo, bardzo fajnie, ale mi się wydaje, że mimo wszystko on jest troszeczkę za duży, jeżeli chodzi właśnie o jedną osobę i ogólnie o mnie, bo jednak ja bym mogła mieć go mniejszego, jakieś takie cztery metry, ale nie narzekam, bo naprawdę jest naprawdę, <laughs> naprawdę, naprawdę, naprawdę bardzo fajny. Także witam w mojej beżowej krainie. Bardzo lubię czytać komentarze, gdy ktoś mi mówi, że wygląda to mega szpitalnie, w ogóle nudne, także jeżeli uważacie, że to jest nudne, to słuchajcie, to jest dopiero początek. Pozbyłam się wszystkich rzeczy z tej oto szafeczki i ogólnie właśnie moim planem aktualnie jest to, aby rzeczywiście wszystkie rzeczy pościągać i poukładać na biurku. A aktualnie wystawka na moim biurku jest dosyć spora, a to dopiero tak naprawdę początek. Teraz biorę się za ściąganie rzeczy z mojej toaletki. Słuchajcie, na pewno muszę coś zrobić z tymi pędzelkami, bo one tak, tak dziwnie mi się wydaje wyglądają, no ale dobra, póki co bierzemy to wszystko i odkładamy, aby było wszędzie pusto, żebym sobie, wiecie, tak na nowo mogła zacząć układać. Dla mnie ten widok to jest autentycznie po prostu raj. Wszystko jasne, białe, estetyczne, czyściutkie, nowe, świeżutkie, cudownie, kocham to. Ten wazon jest taki lekko żółty, kupowaliśmy go też, gdy miałam taki przypływ zmian, ale on mi się podoba, duży, duży jest, daje fajny efekt. W ogóle słuchajcie, przed chwilą nagrywałam dopiero haul zakupowy, który był już na moim kanale, jeżeli nie widzieliście, to zapraszam bardzo serdecznie. I właśnie tam mówiłam, że czuję się, jakbym się w tym momencie przeprowadzała, a teraz to już w ogóle, bo wyciągam sobie to wszystko i mam wrażenie, że ja to niedługo zacznę pakować w kartony i po prostu wyjeżdżamy, wyjeżdżamy bardzo chętnie. Także ja będę to teraz oczywiście ściągać i słuchajcie, e, spodziewajcie się w najbliższym czasie, nie wiem czy w najbliższym, jak będzie inny dywan, to spodziewajcie się, moi kochani, nareszcie room touru, bo słuchajcie, ja nagrywam ponad dwa lata na YouTubie i za każdym razem praktycznie raz w tygodniu dostaję prośbę o to. I słuchajcie, na samym dole mam takie dwa pojemniki, które są totalnie, powiem szczerze, z bałaganem w środku, bo tutaj są takie totalnie randomowe rzeczy. Ja te pojemniki po prostu sobie gdzieś schowam. One też się zauważyłam w ogóle dopiero teraz, one się rozwaliły w ogóle. Tutaj mam tak samo jakieś kosmetyczki. W ogóle dostałam taką śliczną kosmetyczkę, zapomniałam o, o niej, od Yorkaya, jest taka intensywna, trochę nie w moim vibe'ie, patrząc na to, co dzisiaj wam pokazuję. Ale właśnie tutaj mam jakieś w ogóle gry, jakieś pięć sekund. No, takie rzeczy raczej niepotrzebne mi już, więc to też pójdzie stąd. Ja już bez was, wiecie, zrobię w tym porządek, tam powyrzucam sporo. E, no i teraz bierzemy się za kolejne rzeczy. W sumie większość dekoracji i tak już pościągałam, ale jeszcze trochę tego jednak trzeba porobić. We vlogu z zakupów, słuchajcie, kupiliśmy ten oto fotel i on po prostu wygląda tu idealnie. Dzisiaj mnie tak bolą plecy, naprawdę, że mam ochotę jedyne co, to się po prostu najzwyczajniej w świecie położyć, usiąść sobie na tym fotelu, bo naprawdę Jest ciężko, nie powiem, że nie. Biorę się za dekorację tej oto półeczki. Chciałam w tym samym czasie nagrywać TikToka, ale to się kompletnie nie uda, bo muszę na pewno też na telefonie sprawdzać mniej więcej, jak chciałam, aby to wyglądało. No i bierzemy się tutaj za ogarnianie tego. Tutaj mam moje naprawdę spore lustro i obok jest ta taka niższa szafeczka, która trochę pełni rolę mojej szafki nocnej, bo obok mam od razu łóżko. Także bierzemy się teraz za układanie jej. Ona musi być bardzo ładna, tak jak w sumie wszystko tutaj, ale tutaj na pewno zależy mi właśnie, żeby było mega ładnie, bo tutaj bardzo często robię jakieś zdjęcia w lustrze i ona jest bardzo wtedy widoczna, więc musimy to zrobić idealnie. To są takie obrazy zrobione własnoręcznie przez mojego tatę. Słuchajcie, kładziemy sobie tutaj ten jeden i ten drugi będzie go opierać tutaj się o niego, co? Właśnie się tylko zastanawiam, w którą stronę by to zrobić, ewentualnie tak też to by wyglądało dobrze, ale o, zrobimy to raczej w ten sposób. Kładę tutaj też tą lampę, na pewno muszę z niej ściągnąć tą folię, słuchajcie. Trochę się różni odcień tej bieli, ale już nie zwracajmy na to tak bardzo uwagi. I tutaj obok, dokładniej tutaj, postawię zestaw tych takich stożkowych świeczek, tylko też muszę z nich ściągnąć jeszcze tą folię. Ogarnęłam tą jedną szafkę, jeszcze nie wiem, jak to będzie z tym ostatnim koszyczkiem, ale pokażę wam, jak to aktualnie wygląda. Póki co, słuchajcie, ta szafeczka wygląda w ten sposób. U góry, tak jak widzieliście wcześniej, mamy te świeczuszki, mamy te obrazy, mamy tą lampkę, która różni się mocno dosyć kolorem, bo to ono ma taki, taki chłodny biały, a ono to jest takie ciepłe. No ale już przymknijmy na to oko, innego miejsca na nią praktycznie nie mam. Jakoś ładnie to ustawimy i będzie to naprawdę dobrze wyglądać. Niżej tutaj mam ten koszyk pleciony, tutaj takie dwa małe wazoniki. Tutaj mamy te, których jeszcze chyba dzisiaj nie widzieliście. Tutaj mamy kominek z takim, z taką pętelką. Tutaj mamy coś takiego i tutaj dałam ten koszyk, nie wiem, czy on tutaj będzie, bo tak trochę mi zaburza to wszystko. Ale zobaczymy. Jeżeli zapalimy sobie tą lampkę, to to ma totalnie inny vibe i wtedy nie widać tej różnicy mega, więc akurat ja bym to tak zostawiła. I teraz biorę się za robienie tych oto szafeczek. Ich jest trochę dużo, więc nie ma co gadać zbędnie, tylko zaczynamy to robić. Na sam dół na pewno daję te dwa koszyczki z Pepco. Tak one się prezentują. Tam do środka wsadzę pewnie kilka rzeczy, żeby one się jakoś tak mega nie wypchały.
Oderwam metkę, bo na pewno tych metek będzie tutaj dużo. One są trochę za małe. Wydawało mi się, że będą idealnie pasować, a jednak są trochę za małe. No ale trudno, już nic nie zrobimy z tym. Wydawało mi się, że to jest dokładnie ta wielkość, jaką potrzebowałam. Na samą górę tutaj na pewno kładę te dwa wazoniki, bo bardzo mi się one podobają. I myślę, że dam tutaj jeszcze ten kwiatek. Na razie mniej więcej w ten sposób to poukładałam, ale idę ułożyć toaletkę, żeby wiedzieć, co mniej więcej jeszcze mi zostało i co gdzie mogę jeszcze użyć. Teraz biorę się za tą komodę. Tutaj zawsze były takie totalnie randomowe dekoracje. Położę sobie tutaj tą tackę. Nie wiem, czy to jest ten vibe, tak jak wam mówiłam o haulu zakupowym, ale kupiłam ją już, więc wiadomo, chciałabym ją wykorzystać. Mogłaby być biała. Może kiedyś, jak będę miała więcej czasu, to sobie ją przemaluję, ale póki co stwierdziłam, że będzie tutaj ona i zbiór takich, e, no wiadomo, niezbyt zdrowych dla nas świeczek, czyli tych wszystkich świeczek, które, nie wiem, jak są sojowe świeczki, o, parafinowych świeczek. Także ogólnie w ten sposób prezentuje się ta półeczka. Tak mi się wydaje, tutaj jeszcze pewnie będę coś zmieniać, bo jednak jeszcze trochę tych dekoracji do zużycia mam. Stąd wyciągam te włosy, bo one mi się tutaj nie podobają. Tutaj mam tego kwiatuszka, tą figurkę, te wazoniki. Tutaj sobie zrobiłam taką kompozycję. W ogóle po prostu ściągnęłam tą przykrywkę z tych świeczek, z tej świeczki i od razu po prostu pachnie cały pokój. Nałożyłam to na książkę i uważam, że wygląda to fajnie. Chciałam sobie zamówić takie sztuczne książki, <clears throat> ale one są z Sheina i zanim by mi przyszły, to już w ogóle pewnie bym o nich zapomniała, więc dobrze, że nie zamówiłam, może innym razem. Tutaj mamy to, co według mnie wygląda bardzo ładnie. Tutaj niżej mamy te dwa wazoniki, które w rzeczywistości są mniej takie żółte. Tutaj mamy ten koszyczek i tutaj właśnie coś bym może innego dała, ale to jeszcze zobaczymy. No i tu mamy te dwa. Tutaj jedne, co się zmieniło, to faktycznie ta lampka. Kurde, to denerwuje mnie trochę to, że ona ma inny odcień, bo zobaczcie, jakby to fajnie wyglądało bez niej. Ale no nie wiem, no niestety, znaczy niestety, no zostawiam ją tutaj, bo nie mam innego miejsca kompletnie na nią, ale gryzie mi się faktycznie ona. No i tak wyglądają tutaj te rzeczy, bardzo ładnie to według mnie wygląda, najładniej póki co. No i tutaj mam jeszcze rzeczy, które mam do zużycia, tutaj również tak samo. Z bliska tak wygląda wystawa ze świeczkami. No i z toaletką miałam problem, położyłam sobie tutaj ten taki plastikowy wazon z Sheina, wygląda on bardzo ładnie akurat jak na tą cenę. I obok tego dałam sobie taką świeczkę z twarzą. No i tutaj mamy te pędzelki, które mnie denerwują, no ale niestety trzeba coś z nimi zrobić, kupić jakieś inne, nowe, bo to i tak są takie już poniszczone. No i właśnie, taka informacja do Was. Ja bym chciała sobie kupić jakąś zasłonę, chciałabym sobie kupić właśnie takie zasłonki zaciemniające, przyciemniające, więc jeżeli znacie jakieś fajne, znacie jakąś fajną firmę, taką wiadomo tanią, albo po prostu gdzie to można dostać, bo nigdzie w Pepco nie było, w Sinsayu też nie widziałam takich zaciemniających, widziałam tylko bardzo fajne w Action, takie z barankowego materiału, jak właśnie moje poduszki, Ale stwierdziłam, że boję się, jak to będzie wyglądać po praniu i też były drogie, bo bym zapłaciła za nie stówę, więc chciałabym coś takiego tańszego, ale żeby nie było to takie prześwitujące jak to, żeby to były, wiecie, takie ciężkie zasłony. Także ogólnie już sobie ogarnęłam te trzy poduszki. Tutaj mamy właśnie te póki co same barankowe. Bardzo mi się one podobają. Ładnie też będą wyglądać na tym łóżku, będą bardzo ładnie wyglądać na tym łóżku. Więc bierzemy się teraz za te takie klasyczne, beżowe. One są troszeczkę mniejsze. Zobaczymy, czy będzie widać jakąś mega dużą różnicę w rozmiarach. No i właśnie do tych czterech poduszek kupiłam trzy wkłady, bo jeszcze jeden gdzieś mam. Ten wkład, tak jak wam mówiłam, albo nie wiem, czy mówiłam, bo to mogłam mówić na w haulu zakupowym, to jeden taki wkład, słuchajcie, kosztuje szóstkę. Ogarnęłam już wszystkie poduszeczki. Mamy na łóżko trzy sztuki tych klasycznych i trzy sztuki tych takich, z bliska wam pokażę, barankowych. Na fotelu zostawiam sobie dwie, jedną tą taką boho, a jedną tą chyba klasyczną beżową. Jeszcze zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Kocyk, który jest tą taką narzutą, sobie zostawiam. Mogłam kupić taki bardziej w odcieniu tych poduszek, ale stwierdziłam, że jeszcze jest w dobrym stanie, więc póki co sobie go zostawimy. Może zmienimy go jakoś na nowy rok. Także teraz się biorę za układanie. Wcześniej tak naprawdę miałam trzy te poduszki, a teraz mam sześć, ale podoba mi się ten efekt, bo jest taka, wiecie, całe łóżko jest tak wyłożone tymi poduszkami i teraz sobie, ej, zaczęłam się mega cieszyć ogólnie. Teraz sobie rozłożymy ten kocyk, czekałam na niego mega długo. Fajnie, bardzo fajnie to wygląda, powiem szczerze, bałam się, że będzie widać mega różnicę rozmiarową, ale jednak nie widać. O, jaki super, o matko, mega taki cozy. Cudownie, Boże, teraz to ja już w ogóle nie będę wychodzić z domu. Ja zawsze robię tak, że po prostu ten koc tak rzucam na róg tego łóżka. O, jaki piękny, jaki piękny kocyk. I ja nie wierzę w to, co mówię. Czekałam chyba z trzy tygodnie na ten moment. Kończymy nasz piękny remont, naszą piękną renowację i kładziemy ostatnią rzecz, czyli poduszeczkę na moje krzesło biurkowe. Tak ona się prezentuje. Jest z tego samego materiału co tamte.
Także chodźcie, pokażę wam, jak to wygląda. Jest naprawdę mega cozy. Jedyne co to rzeczywiście kamera nie oddaje tego, jak fajnie wygląda to łóżko, ale pokażę wam oczywiście. Także wchodzimy do mojego pokoju i pierwsze co, mamy toaletkę. Tutaj mamy świeczuchę i mamy ten wysoki wazon, a tutaj w tym samym, co było wcześniej, mamy pędzelki. Tutaj mamy te koszyczki. Stwierdziłam, że dam tutaj te takie barankowe u góry, jeden jest taki, tam w środku w sumie nic nie ma, tylko jest tak, żeby coś tam się działo. Na tej komodzie mamy taką dekorację, uważam, że to wygląda naprawdę spoko. Ta tacka rzeczywiście mogłaby być biała, albo ewentualnie nawet mogłoby jej nie być, też by to wyglądało nawet ładniej, ale już skoro ją mam, no to stwierdziłam, że ją wykorzystam póki co. No i tutaj się robi już taki kącik rzeczywiście mega cozy. Jedyne co denerwuje mnie ten koszyk z tyłu, ale to tam dobrze, już przebolejemy go. Ogólnie przejdźmy do łóżka, skoro już tutaj jesteśmy. Mamy tutaj sześć takich fajnych poduszeczek i rzeczywiście chyba muszę kupić ten kocyk, żeby on był w tym samym kolorze. No ale póki co mamy ten i naprawdę ten kocyk tak samo jest taki cozy, nie mogę się doczekać, aż będę pod nim leżeć. No jest cieniutki, bo tutaj nawet widać, że prześwituje lekko ten szary, ale no wygląda według mnie bardzo ładnie, bardzo cozy. Tutaj mam dwie poduszeczki, jedną tam właśnie boho sobie zostawiłam, a jedna to jest ta klasyczna beżowa. I tutaj z tyłu też mam taki pled z Ikei. Tutaj się praktycznie nic nie zmieniło, moje ubranka robią bardzo ładną dekorację wciąż, tylko ten golf trochę dam niżej. Tutaj mamy tą oto półeczkę, pokażę wam, jak to wygląda. U góry tak to się prezentuje, niżej już w ten oto sposób. I chyba jednak mimo wszystko najbardziej podoba mi się właśnie ta półeczka, więc pokażę wam ją z bliska, a w szczególności właśnie to, no wygląda to przepięknie. Jest to chyba największa zmiana tak naprawdę, bo tutaj kompletnie nic stąd nigdy nie było. Te świeczuszki wyglądają naprawdę idealnie, obrazy też piękne, lampa tutaj, ta, ten fazon, wazonik, figurka. No i niżej to wygląda w ten sposób. Ogólnie tutaj położyłam też tego duszka, bo stwierdziłam, że on jest taki, wiecie, halloweenowy, więc będzie tutaj dosłownie jeszcze z dwa tygodnie. No i później to będzie wyglądać tak, jak wygląda to aktualnie. Także uważam, że naprawdę metamorfoza mojego pokoju udana. Czy zmieniło się dużo? Może dla Was nie, ale dla mnie, uwierzcie mi, naprawdę zmieniło się sporo. Ja Was zapraszam bardzo serdecznie na mojego Instagrama, na mojego TikToka. To na tyle w dzisiejszym filmie. Buziaczki, dziękuję za to, że byliście ze mną właśnie w tej oto mojej całej metamorfozie. I co? Do zobaczenia za niedługo. Pa, pa!